Witajcie, tu Pejtrzik. Kolejną piwniczną degustacja. Mamy jeszcze dwa piwka do wyboru. Weźmiemy może, może te. Browar Szał Piw, Tropical Apa. Czyli same takie piwka, można powiedzieć, na lato mi się sam w tej piwnicy trafiły. No ale nic, takie, jaki, takie piwo dostał i takie wypijemy. Wyjątkowo cytrusowy American Pale Ale z dodatkiem białej guawy. Kombinacja chmielowo-owocowa, uczta dla kubków smakowych. Biała guawa, nie wiem co to jest za owoc, ale właśnie tutaj pisze pulpa z białej guawy, chmiel Cascade Citra Mosaic. dwanaście ekstraktu, pięć przecinek cztery procent alkoholu. Także obejrzymy, co ta biała guawa do tego piwa wniesie. Chyba dźwięku ściszył w telefonie. No. Tu z buteleczki taki aromacik normalnej apy, nic takiego tu, może tak trochę tropikalnie, ale tak, tak normalnie. A tu jest taki, no nie. O, tu się bardzo, bardzo, no, bardzo szumny piana, że tak tak nalał. Taki jest kolorek jaki, no, takiego choćby lagera kolorek. No, ale, ale gorycz jest, jest konkretny. Jest konkretno, są cytrusy. Może nie jest to jakieś takie wymyślne piwo wszystko, ale wszystko tu jest tak dobrze ułożone. Jednym słowem, smaczne. Jak jest smaczne, to jest dobrze. I co więcej, co więcej powiedzieć. Piwo albo jest smaczne, albo nie jest smaczne. A, a mi tym razem podeszło, podeszło bardzo dobrze. Mówmy się, ino pora piw jest takich, takich wybitnych, co tak zostają w świadomości na drugi, ale to jest, no jest całkiem, no, top. Może nie taki, taki top, top ten, ale jest takie ok, do niczego się nie można przyczepić. Genau piwko se tak do wypicia. Tak dzisiaj, jest dzisiaj jakiś mecz, nie wiem.
Ale myślę, do meczu też by się komponowało, bo nie jest takie, żeby tak, żeby tak wyrywało, nie wiadomo z czego. Wszystko tu jest tak dobrze, dobrze ułożone, dobrze pijalne. No i tyle. Jeszcze mi jedno piwko zostało, to tam w najbliższej przyszłości nagromy. Zdrówko i do następnego piwka.